Jasiu Radzi przedstawia filmik pod tytułem Moja pierwsza animacja. Mam nadzieję, że moja animacja się wam podobała. Jeżeli tak, daj suba, lajka, a jeżeli nie, no jeśli musisz, to już daj tą łapkę w dół. Nie zapomnij skomentować. A i jeżeli chcesz, aby w moich kolejnych animacjach, jeżeli będę je tworzył, bo jeżeli nie dostanę ani jednego lajka, nie będę już tworzył animacji. A jeżeli będą lajki, to w następnych filmikach, jeżeli będziecie chcieli, będę dodawał głos. Typu jakieś rozmowy, konwersacje i tym podobne. Okej, teraz się żegnam z wami, do zobaczyska.